Witam, ja jestem Astroch127, a to jest kolejny tutorial z Gimpa. Dzisiaj wam pokażę, jak wykonać szkic w Gimpie. Gdy już odpalimy program, wchodzimy w plik, otwórz i otwieramy sobie obojętnie jakiś obraz. Ja sobie tutaj już mam taki. Ok, gdy już otworzymy nasz obraz, wchodzimy w kolory, odcień nasycenie i tutaj jest dopasowanie zaznaczonego koloru. Jest odcień, jasność i nasycenie. Wszystko zostawiamy tak jak jest, tylko nasycenie zmieniamy na minus 100. Klikamy OK. Następnie wchodzimy w filtry, wykrywanie krawędzi, krawędź. Tutaj wszystko zostawiamy domyślnie i klikamy OK. Teraz wchodzimy w kolory i inwersja. Oto nasz efekt. To jest nic trudnego. Wystarczą z 2 minutki, tak więc oglądajcie inne moje filmiki, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!